No nareszcie słońce po paru dniach opadów. Moi drodzy, no właśnie, jak widzicie, lato się zbliża wielkimi krokami, yy, wakacje się zbliżają. Dlatego dzisiejszy film będzie przeplatany z piosenkami, które śpiewają dziewczyny z pierwszej klasy technikum koni. Za tydzień już drugiej klasy. Gratuluję przy okazji wszystkim. Yy, słuchajcie, <laughs> no wiadomo, te lekcje już oceny wystawione, więc te lekcje już wyglądają troszeczkę inaczej. Są luźniejsze, yy, są piosenki, które od czasu do czasu tutaj yy, będziecie słyszeli. Nie wiem, czy pamiętacie, ale parę filmów do tyłu, dwa czy trzy filmy do tyłu, ym, zaproponowałem, że jeżeli ktoś ma w Czarnkowie jakiś biznes i chciałby go rozreklamować, żeby, żeby to lepiej działało wszystko, to jak najbardziej on mnie może w, na filmie pokazać, czym się zajmuje, rozreklamować to. No i zgłosiła się pierwsza firma. Dostałem wiadomość, tu Wam przeczytam. Witam serdecznie, prowadzę od sierpnia ubiegłego roku barbershop w Czarnkowie na ulicy Zamkowej trzy. I dlatego zgłaszam się z, do Pana z prośbą o pomoc w większym rozpromowaniu mojego salonu. Sprawdziłem, jak ta firma wygląda na necie. Faktycznie, zobaczcie, ma pięć zero średnią z dwustu szesnastu opinii, czyli muszą być dobrzy, bardzo dobrzy. No słuchajcie, no trzeba chłopaków rozpromować w takim razie, bo to jest nasz czarnkowski barber. I pamiętaj, prawdopodobnie mój kanał jest najbardziej oglądanym czarnkowskim kanałem, dlatego jeżeli chcesz ym, rozpropagować swój biznes, jak najbardziej zapraszam, y, pogadamy przed kamerą, y, na pewno Ci to pomoże. Oczywiście u mnie jest to wszystko za darmo, robię to tylko i wyłącznie dla naszego pięknego miasta, żeby się rozwijało prężnie. Chyba że jesteś z Trzcianki, wtedy stawka razy dwa. Dwa razy zero to wciąż zero, nie?
I got my ticket for the long way round, two bottle whiskey for the way, and I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say?
Moi drodzy, pamiętacie film, kiedy radziłem Wam, na jakie kierunki warto iść, a na jakie nie, żeby mieć dobry zawód tutaj w Czarnkowie. I wtedy powiedziałem, że nie ma w okolicy dobrego barbera i serdecznie polecam otworzyć taki zakład. Się okazało, że jest. Tylko że ja oczywiście, jako nieuczęszczający do żadnych fryzjerów, barberów, nie miałem o tym zielonego pojęcia. Zakład jest naprawdę godny polecenia, bo sprawdziłem to właśnie na internecie. No słuchajcie, reklama jakaś jest, zobaczymy jak tam w środku.
Dzień dobry.
O, witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć Dominik.
Darek. Dominik, słuchaj, no wpadłem tutaj, bo chcieliśmy troszeczkę wiedzieć więcej na temat tego zakładu. Yy, no, czym się zajmujecie, to wiemy. Czy to jest taki typowy barber, czy macie też inne usługi?
E, typowy barber. Skupiamy się głównie na mężczyznach, czasami e, wpadają tutaj kobiety, ale to głównie żony, córki klientów.
Aha.
Robimy to tylko okazjonalnie.
Yy, powiedz nam, yy, jak długo już ta firma w ogóle istnieje? Bo tutaj to chyba od niedawna.
E, od niedawna, od sierpnia zeszłego roku, niedługo będzie roczek, także tym bardziej zapraszamy. Planujemy jakieś tam gifty dla klientów, e, różne drobne upominki, także im więcej was będzie, tym lepiej dla nas i e, tym więcej podarunków.
No, opinie macie super na, na internecie, jestem w ogóle pod wrażeniem.
Tak. Dziękuję.
Aż mi, aż mi głupio, że nie, nie, nie znałem tej firmy wcześniej, no ale to dlatego, że nie chodzę do fryzjera, na mnie nie zarobią. W ogóle,
Może jakąś bródkę, coś dłuższą.
no właśnie planuję chyba zgolić, bo mnie postarza.
<laughs>
No właśnie, a propos, jakie są trendy ostatnie?
E, trendy. No cały czas modny jest zarost, jeżeli chodzi o długości. Myślę, że raczej krótszy niż dłuższy. E, nie każdy pan też może mieć dłuższy, ale staramy się zawsze to jakoś doprowadzić ładnie, żeby było korzystnie.
Mhm. Czyli doradzacie, nie, że, że facet przyjdzie i powie zgólcie mi czy coś, tylko doradzicie jeszcze, jakby było lepiej.
E, doradzamy, szukamy różnych opcji, różnych rozwiązań i staramy się, żeby to wszystko było dobre i korzystne dla klienta.
Jak klient siada, mamy tutaj piękne stanowiska, to jakie są pierwsze pytania do klienta? Od czego zaczynacie?
Czego się oczywiście napije. Zawsze staramy się go dobrze i miło ugościć. Czego się napije, co można zje, cukierka.
A, zobaczcie, to zobaczcie, bo tutaj jest, że tak powiem, barek, także można...
Tak, polecamy Jägermeistera, czasami zamiennie zdarza się whisky, kawka będzie dopiero zaparzana, jest jeszcze wcześniej, nie zdążyłem.
można... Nie, no, no to, to jest fenomen.
Są jakieś... No jeszcze oczywiście woda schłodzona, może ciepła.
Aha, czyli już wiemy, że można się tutaj napić.
Tak.
Jak nie jesteś kierowcą, to nawet Jägermeister.
Tak.
Polecam z kolą.
W godzinach wieczornych zapraszamy też. <laughs>
Kurczę, no to już poważna sprawa się robi, słuchajcie. No ogólnie teraz popytamy o Czarnkowian. Czy w ogóle Czarnkowianie, tutaj faceci są rozmowni? Czy są tacy otwarci? Jeżeli tak, to o czym głównie gadają?
E, tak, e, pracowałem wcześniej w Poznaniu, gdzie jest troszkę inna mentalność ludzi i nie ukrywam, że trochę się bałem tutaj powrócić po, po tam dłuższej przerwie, ale jestem bardzo miło zaskoczony i otwartość ludzi, chęć pomocy, wszystko jest naprawdę in plus i wiadomo, że w większym mieście ludzie są bardziej odważni, gdzieś tam giną w tych tłumach i nie boją się różnych eksperymentów. Tutaj niektóre szlaki przecieramy, co niektórzy panowie <laughs> wiedzą, o czym mówię. I powoli to się też fajnie wszystko rozwija, także otwartość też jest coraz większa.
Mhm.
Tutaj
Witam serdecznie. No, słuchajcie, mamy szczęście, bo akurat sam szef firmy przyszedł, także y, przedstawiam. Y, w związku z tym, że rozmawiam z szefem, a to jest chyba najlepsza osoba do powiedzenia nam, czy łatwo jest prowadzić taki biznes, szczególnie w Czarnkowie.
Czarnków jest bardzo przyjaznym miastem, jeśli chodzi o e, rozwijanie własnych biznesów.
Ja myślę, że po tym filmie już będziecie więcej wiedzieli na temat tej firmy, także y, serdecznie zapraszam. Y, Barber Rogacz, y, to jest, jaki to jest adres?
Zamkowa trzy.
Zamkowa trzy.
Zamkowa trzy, serdecznie zapraszamy.
Od kościółka w dół przy dużym parkingu.
No właśnie, od kościoła w dół tutaj, tu kiedyś Ryjo lody kręcił, także pewnie się starzy mieszkańcy będą wiedzieć, nie?
Tak, tak.
<laughs>
Czekamy na zdjęcia, które właśnie pokażą dawny ten fyrtel przed tymi wyburzeniami, przed nowymi kamienicami.
No właśnie, tu cała ferajna z mszy, z mszy, nie z mszy, yy, chodziła na lody, kulki, no tego już nie ma, to już to, to se nie wrati, ale teraz mamy porządnego barbera tutaj. Słuchajcie, mega jestem pod wrażeniem, naprawdę mega super firma, serdecznie polecam.
When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone, when I'm gone,
Dostałem list z Muzeum Ziemi Czarnkowskiej. Ciekawe, co to jest. Co tu mamy? Świętojańska Noc Kupały. piętnastego czerwca Łazienki Czarnkowskie. No proszę, dziękuję. Muzeum mnie zaprasza, to oczywiście pójdę. Kiedyś jeździłem na Noc Świętojańską do Białej, no i tam się działo, wierzcie mi, tam się działo. Ale zobaczymy, na czym polega Noc Kupały. Czy to jest to samo, czy to nie jest to samo? <laughs> Jest Noc Świętojańska i Noc Kupały, okazuje się, że to jest to samo. Słowianie obchodzili, to jest święto witalności i płodności. Jezu, tam się będzie działo. No pójdę zobaczyć na to święto płodności. Ja stary dziad pójdę na święto płodności. No dobra, zaprosili, to pójdę. Oczywiście Iwona nie puści mnie samego na święto płodności, więc będę musiał iść z Iwoną.
when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone.
Moi drodzy, <laughs> wczoraj dostałem drogą mailową, dzisiaj odebrałem z pokoju nauczycielskiego wersję papierową oświadczenia, które mam podpisać. No i w tym oświadczeniu, które muszę dostarczyć w trybie niezwłocznym do sekretariatu bądź do księgowości, jest, że niniejszym oświadczam, że zobowiązuję się do zapoznania i przestrzegania przepisów ustawy z dnia pierwszego marca osiemnastego roku o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Dziennik ustaw i tak dalej. Słuchajcie, <laughs> se tak myślę, kto jest autorem takich bzdur.
I patrzę, Zarząd Powiatu Czarnkowsko-Trzcianeckiego z szóstego maja. I wiecie co, coś mi tutaj nie składało, bo w większości znał ludzi z, z Rady Powiatu, z Zarządu Powiatu Czarnkowsko-Trzcianeckiego i nie chciało mi się wierzyć, że ktoś może takie bzdury pisać. Ale słuchajcie, dotarłem do źródła tego, tego dokumentu, znaczy kto go podpisał, bo tutaj nie ma. I okazało się, że, bo to jest szóstego maja, coś mi się tutaj nie składało, że to podpisał jeszcze, zredagował poprzedni zarząd i podpisane przez poprzedniego starostę powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. I tutaj odniosę się do byłego starosty i, i byłego zarządu, no bo to, co robicie, to jest troszeczkę chore. Przede wszystkim, żeby prać pieniądze albo finansować terroryzm, to trzeba te pieniądze mieć. Więc na waszym miejscu zadbam już dużo wcześniej o sprawiedliwy podział godzin, o sprawiedliwy podział dodatków motywacyjnych i wtedy możemy rozmawiać o pieniądzach. Aha, moja Czarnkowa się zaczyna. Yy, już chyba ostatnia w tym roku szkolnym. Ale dzięki temu, że dostałem takie pismo, no to wiem, że nie wolno mi finansować terroryzmu i nie mogę prać brudnych pieniędzy. Także tutaj bardzo dziękuję, bo bym kurde nie wiedział wcześniej, że, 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 że tego nie wolno robić. Uch, ocaliliście moje życie. Teraz, słuchajcie, czekam na kolejne takie oświadczenia, w którym się zobowiążę do tego, że nie będę gwałcił, nie będę kradł i nie będę mordował, bo uważam, że to też jest karalne i, i powinienem podpisać takie oświadczenie, że nie będę tego robił. I żeby było jasne, to nie tylko ja podpisuję, ale nie wiem, na pewno wszyscy nauczyciele, a kto jeszcze, czy wszyscy mieszkańcy naszego powiatu? Nie wiem, nie wiem jak to działa, ale jak ktoś nie podpisze, to co? To pójdzie siedzieć jako potencjalny pracz brudnych pieniędzy albo sponsor terrorystów, bo nie podpisał. Nie wiem, jak to działa, słuchajcie, ale ja podpiszę, wiecie dlaczego? Może to dla was będzie szok, ale ja nie sponsoruję terroryzmu, nie piorę brudnych pieniędzy. Także podpiszę to z czystym sumieniem. Pozdrawiam serdecznie całą Radę Powiatu Czarnkowsko-Trzcianeckiego, zarząd i starostę.
When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk, you're gonna miss me when I'm gone.
Słuchajcie, właśnie dostałem wiadomość, że niestety w tym roku nie odbędzie się y, Hip Hop Festival w Czarnkowie. Y, nie z winy organizatorów, nie wiem z kogo winy, natomiast no przykro, przykro, bo liczyłem na to wydarzenie. Y, wiem, że masę młodzieży chciałoby tego koncertu, bo to jest muzyka y, ekstremalnie popularna, no ale no nie będzie, no, no nie będzie. Także nie wiem, co się stało. Trudno.
When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone, when I'm gone.
Rysiu Czarnecki wciąż jeszcze króluje tutaj na plakatach w Czarnkowie, chociaż już dawno jest po wyborach. Kurczę, żebym wiedział, że mój kanał jest taki wpływowy, to bym powiedział też o innych. Pamiętacie, na, jak na jednym z moich filmów przed wyborami powiedziałem, że Rysiu Czarnecki nie, nie powinien być wybrany, bo to matacz. Bo to w ogóle grubsza afera była z, z, z tym Czarneckim. Nie dość, że podał fałszywe miejsce zamieszkania, żeby mieć dalej, dużo dalej od Brukseli, żeby mieć większą kilometrówkę, to jeszcze podał, słuchajcie, <laughs> że dojeżdżał do tej Brukseli starym Fiatem Uno, którego parę lat wcześniej zezłomował, nie? Także i wtedy powiedziałem, że, że absolutnie ja bym na takiego matacza nie głosował i wiecie co, Ryszard Czarnecki nie przeszedł. Także zobaczcie, jaki mam wpływowy kanał. <laughs> Słuchajcie, jakbym wiedział, że jestem taki wpływowy, to bym też coś powiedział o tym, o Bajtku, o Wąsiku i o tym trzecim, tym Karakanie, zapomniałem jak on tam, o Kamińskim, nie? To może też by ich nie wybrali, bo tak wstyd, kurde, po prostu wstyd, będą w Brukseli, yy, wstyd. No ale prawa demokracji, mnie też kiedyś nie wybrali, no.
I got my ticket for the long way round, the one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sights to give you shivers, but it sure will be prettier with you.
Zobaczcie, jakie wielkie muskanty nam już urosły. Pełnią rolę tataraku tutaj. Zobaczcie te szalone ryby. Pomimo przymrozków, zobaczcie, ile tych wiśni mamy. Iwona tam założyła wiatraczka, który ma odstraszać szpaki i inne takie ptaszki. My oczywiście ptaszki kochamy, ale nie na naszej wiśni. No i się zrobiło w naszym ogródku przyjaźnie dla L P G D, L, L G D P. Jakoś tak.
Oh, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me My walk, you're gonna miss me by my talk. You're gonna miss me when I'm gone.
Pięknie.